Co tam u ciebie, dżentelmenie?
No bardzo dobrze.
A dlaczego bardzo dobrze? Opowiedz mi o tym.
Bo mój tata się najebał.
W sensie nie lubisz swojego taty, czy jak?
No znaczy chociaż raz zamknął mordę.
A, okej. A ty ile masz lat?
Nieważne.
W sensie chodzi mi o to, czemu nie pijesz ze swoim tatą. Może za młody jesteś, nie chcesz, nie wiem.
Bo po prostu mi się nie chce. Nie mam wyjebane.
Czyli... <laughs> Okej, dobra. Jakie masz pasje? Jakie masz pasje? O.
Walenie konia.
Mega, mega. O. <laughs> Wyglądasz trochę jak gangster. Czy masz coś wspólnego z gangsterką?
Nie. Skądże?
Ja czekam właśnie na rodzinkę i jedziemy do babki na obiad.
Kurwa. A u mnie wszyscy już pojechali, a ja przeziębiony.
No.
I nie opierdolę sobie debolajków, kurwa, takich zajebistych.
Człowieku.
Z masełkiem. Ja pierdolę.
Jak babka ugotuje, to nie... Mucha nie siada, mucha nie siada.
No. To fakt, kurwa. To trzeba jej przyznać. Jakie ja mam pasje? Nie wiem. Lubię się napierdolić jak szmata. Najgorsza.
A na pasterce byłeś?
A ty? O, oczywiście, niedawno ją skończyłem. <laughs>
O proszę. Dobra, ja muszę jechać do babki, więc wesołych świąt.
Wzajemnie, trzymaj się.
Ale nie wiem, dzisiaj jest totalnie dużo ludzi dziwnych, strasznie. Jak byłem sam 10 minut, to... Co tu się dzieje?
O kurwa.
<laughs> Czekaj. <laughs> Tego się nie spodziewałem, czekajcie panowie. Na 3, 4 i raz, i dwa, i raz, dwa, trzy i...
O, mama przyszła.
Dzięki. Jeszcze mama przyszła. Mama na flecie gra czy na czym? Dzień dobry. <laughs> Tego się nie spodziewałem, że tutaj taka orkiestra dęta jest. A to... Tak. Bo my to w kapeli ogólnie jesteśmy właśnie teraz w trakcie tego, naszego treningu jakby. Takie ćwiczenia.
Ja posłuchać mogę też. Nie?
Oczywiście, oczywiście, zapraszamy. Dobra, chłopaki, to co ćwiczyliśmy, nie? Zagrajmy to.
Czekaj, czekaj, instrument swój wyjmę.
Co on ma?
Co to jest za pudło?
On jest taborem do
To jest karton, oni to się puka, tak? Cześć. Cześć. Co tam u was?
Nic, chuj ci to obchodzi.
O A co dostaliście na święta?
Jeszcze z Zary, jeszcze dostałam kasę.
Aha.
MacBooka.
O, takie tam wiesz, przy okazji jeszcze MacBooka dostałem. No ja dostałem na przykład Audi, ale też to wiesz. I mieszkanie w Warszawie, ale poza tym jeszcze dostałem pluszowego misia, więc myślę, że to najważniejsze jest, nie?
Ja dostałam iPhone'a 15 nowego.
Gdzie ja trafiłem? O, iPhone'a jakiego?
15 Pro.
O, to, no taki tam, no. I coś jeszcze?
Mhm. No sukienkę, pieniądze, chyba razem prawie 1000.
<laughs> Ja pierdolę. Proszę, adoptuj mnie. Chcę takie prezenty. Ja dostałem na przykład majtki. Spoko też jest. Skarpetkę jedną dostałem, bo druga gdzieś się zgubiła.
Ja dostałam skarpetę.
O, no. I bon do lumpa jeszcze, żebym mógł sobie w lumpie kupić ubrania używane.
Ej, ale szczerze?
<laughs> Kurwa, prawie się wyjebałem. Widzieliście, kurwa, ten refleks?
To był refleks, to już był refleks. Nie wiem, o co mu chodziło. Siema. O kurwa. El Primo.
Dobry, dobry!
Dzień dobry, Chińczyku. Ja jadłem ostatnio ramen i chyba robiłeś go nawet.
Ej, no ja robiłem takie restauracji.
Tak, był bardzo dobry.
No.
I potem...
Bardzo dobry.
Tak. Jesteście po świętach?
W trakcie.
W trakcie i normalnie na tym, przy stole wigilijnym robicie omegle teraz.
No.
I babcia jest na przykład obok.
Naprzeciwko.
Babcia nagrywa, babcia nagrywa. Okej, no to babciu pozdrawiam cię i całą rodzinę, jeżeli to oglądacie teraz. A co babcia dostała na święta na przykład?
Pierdol.
Dlaczego? Aha, dlatego nie jest na kamerce, bo jest pokrzywdzona. Okej, rozumiem. Wy jesteście rodzeństwem ogólnie?
Kuzynostwo. No.
Kuzynostwo. O matko, To było szalone.
Stop, stop.
Ale masz szczery uśmiech. Bardzo ładny. Siema.
Siemaneczko.
Wyglądasz, jakbyś miała chłopaka o imieniu Olaf. Ja na przykład dostałem kolczyk. Tutaj mam kolczyk. Będę go miał na lewym uchu. Nieźle. A dostałaś coś na święta?
No tak, tak. <laughs> To głośnik.
Ja też dostałem głośnik.
Ubrania, biżuterię.
Ja dostałem taki mały głośnik, pokażę ci. Czekaj.
No pokaż.
Kurwa, ja pierdolę.
Jak?
Co tu się dzieje? A ile masz lat?
15.
15. A chciałabyś mieć teraz 16 na przykład?
Pewnie.
A czemu nie 17? Co tam u was? Oglądacie mecz Polski teraz?
Nie gra.
Jaki mecz Polski?
A w sensie w hokeja.
Nie, ja nie interesuję się hokejem.
Okej.
Ale tam gra mój kolega i jego brat gra, ten, jak on miał Wałęga.
Wałęga, no kojarzę.
To się u babci naszej.
U babci.
No, babcia, no. A teraz babcia jakby nagrywa to? Za kamerą?
Śpi.
A, śpi, okej, czyli nie możemy jej obudzić. Musimy być cicho.
Nie, nie można.
Okej.
Ale babcia daleko, tam daleko.
Jesteś fotomodelką? Bo mega się dobrze układasz do jakby, wiesz, Do zdjęć, powiedzmy. Nie to, że ci robię, bo absolutnie ja nie mam.
Nie. Ja po prostu leżę, tak śpię zazwyczaj.
Tak zasypiasz?
No.
A twoja ręka nie drętwieje czy coś?
Mm.
I normalnie budzisz się rano i tak, no w sumie to jest git. <laughs> Jaki dostałaś prezent na święto?
Dostałam puenty.
Co to jest puenty?
Takie do tańca.
To jest owija się stopę w tym?
Nie, to jest taka ala baletka, tylko po prostu z takim płaskim końcem i na tym, no nie wiem, jak ci to wytłumaczyć. No, ale
Nie ma co próbować nawet, szczerze. Chyba taka klasa specjalna powinna być.
Moja szkoła była specjalna, w takim sensie nie tak dosłownie.
A ty jaką masz wadę? <laughs> A z Polski kogo jeszcze słuchasz?
Takie bardziej, takie młodzieżowe bardziej piosenki.
Coś?
No, Żabson, Oki, Malik Montana i te sprawy.
A o co chodzi? W sensie, Nie, nie, nie.
Co?
Artysta, o co chodzi?
A to nie znam.
Nie?
Takie bardziej, takie młodzieżowe bardziej piosenki. Kocham zwierzęta.
A jakie najbardziej?
Psy albo konie.
A jakie psy?
No, oczywiście labradory, bo to mój piesek.
O.
Pies ma 15 lat.
Co ty gadasz? To 15 lat to chyba na psa to chyba dużo, nie?
No. No, a aktualnie jest chora, ale powinna przeżyć. Mam taką nadzieję.
A ile mniej więcej psy żyją lat? Taki labrador?
Nie wiem.
Nie wiesz, ja też nie wiem w sumie.
Nie.
Czekaj, sprawdzę, ile mniej więcej. O, trochę lipa, powiem ci. Średnio żyje około 10-12 lat, choć zdarzają się też psy, co żyją 14. Twój ma 15. Może z tego nie wyjść, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Siema śmietniku, ty kurwa, ty kurwa.
Wygląda szczerze jak Ukrainiec, nie?
Spaziba, na chuj i na chuj.
Tak myślałem.
Nie, nie.
Co to jest za wielkie Hello Kitty?
Fajne!
Mega! Czy ta Hello Kitty potrafi jakieś sztuczki?
Tak.
Jakie?
Tak.
O, dobre, dobre.
Ja dostałem słodycze, zestaw barmański, moja babcia właśnie przyszła.
Lubicie doić krowy na przykład?
No, uwielbiamy.
A co robicie teraz? Jesteście na spacerze rodzinnym?
Nie, nie rodzinnym.
No właśnie, a co robicie teraz po prostu?
Tak. Już ci powiedziałam, idziemy na spacer.
Sorry, nie jestem najlepszym słuchaczem, nie będę ukrywał.
Właśnie.
Cześć.
Hej!
Lubicie policję?
Bye.
Co to kurwa jest? <laughs> Co ty może twarz? Lubisz ogólnie pływać?
Nie.
Bo masz niebieską ścianę, myślałem, że może sobie wyobrażę, że to jest basen czy coś.
Nie.
Nie, absolutnie. Jakie oczy jest dla was najlepsze? Różowe czy niebieskie?
Różowe.
Nie, niebieskie lepsze.
Różowe!
Niebieskie lepsze.
Au, co tak niemiło?
Nie, w sensie.
Ale fioletowe też.
To nie jest tak, nie chciałem cię urazić, absolutnie. Nie chciałem być niegrzeczny. A macie 15 lat? Ja też. Ale git.
Au.
Fuck you, kurwa.
Jebać.